Schabowy za dziesięć złotych. Czy to możliwe? I o co w ogóle chodzi? Już wyjaśniam. Moi drodzy, schabowy za dziesięć złotych. Gospodyni zaradna, przedsiębiorcza, polska gospodyni powie, no proszę pana, za dziesięć złotych to ja mam kilo i pół schabu pakowanego próżniowo w promocji na kartę pięć kilo maksymalnie. To sobie nakupię i na sobotę, i na niedzielę i mam. Owszem, wszystko możliwe. Jeśli weźmiemy najtańszy schab, taki za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, no to dziesięć deko takiego mięsa to jest w granicach siedemdziesięciu groszy, powiedzmy. Do tego trochę tartej bułki, trochę jajka, jakiś olej do smażenia, energia potrzebna i w domu taki schabowy może kosztować rzeczywiście nawet mniej niż dziesięć złotych, a w dziesięciu złotych na pewno zmieścimy się ze schabowym z mięsa jakiegoś, jakiejś specjalnej wieprzowiny lepszej jakości, na przykład puławskiej. Można kupić w tej chwili już nawet w sieciach handlowych w cenie około czterdziestu do pięćdziesięciu złotych za kilogram i tutaj spokojnie za trzy pięćdziesiąt sztuka plus tarta bułka, jajeczko ekologiczne, złoty, złoty pięćdziesiąt, to jest pięć, sześć złotych, siedem trochę prądu, osiem, dziewięć, dobry olej, dziesięć, może smalec, mamy dziesięć, mamy dziesięć i za dziesięć złotych spokojnie schabowego da się w domu zrobić. Ale uwaga, nie chodzi wcale o schabowego domowego. Chodzi, wprost przeciwnie, o schabowego takiego właśnie w gastronomii. I jeszcze dodatkowo w zestawie z ziemniaczkami i kapustą. I takie coś ma kosztować dziesięć złotych? Ktoś powie? Odpowiadam. Są takie przypadki. Są takie możliwości, że za dziesięć złotych możecie zjeść w środowisku gastronomicznym talerz ze schabowym w zestawie, czyli ziemniakami i kapustą. Takie cuda możliwe są w kantynie Ikei, znanej sieci sklepów meblowych, która słynie z tego, że poza dużą przestrzenią handlową ma też względnie sporą przestrzeń gastronomiczną. I to nie tylko w formie takiej właśnie kantyny samoobsługowej restauracyjki czy baru, ale także dodatkowo jeszcze ma taką kafeterię i ma sklepik i to wszystko działa, funkcjonuje i ma się chyba dobrze. Przynajmniej na to wskazują wyniki finansowe. Nie mam wiedzy, jak to wygląda w Polsce, ale już na przykład w prasie międzynarodowej The Guardian publikuje informację, że australijska sieć Ikei Radzi sobie na tyle dobrze, jeśli chodzi o gastronomię, że nie tylko <laughs> zarabia na, na gastronomii, ale też obroty właśnie w, tej, w, tej, w tym sektorze, w tym segmencie jej działalności przewyższają obroty w sferze meblowej, które spadły i tam około trzy procent spadku, a gastronomia pięć procent wzrostu. Zatem wygląda na to, że się opłaca. Specjaliści mówią, że w związku z rosnącymi kosztami życia, też wygodą troszeczkę, postępem cywilizacyjnym, coraz częściej całe rodziny chodzą do Ikei nie tylko po to, żeby oglądać meble, usiąść na fotelu, położyć się na sofie, kupić coś może, ale też, żeby trochę się rozerwać w tej strefie gastronomicznej. No bo to jest takie właśnie modne. Jest wybór swobodny, można wybrać sobie co się chce, można usiąść gdzie się chce, a można zapłacić złotówkę za kawę, dziesięć za schabowego albo dziewiętnaście za zestaw lunchowy od poniedziałku do piątku, tam w jakichś godzinach, w których, w których tej, ten zestaw jest dostępny. To wszystko jest możliwe. Owszem, owszem, tu trzeba się zgodzić. <laughs> Bemary to nie jest najlepsze miejsce na to, żeby schabowe w nim przechowywać. No ale słuchajcie, prawda jest taka, że w bardzo bliskiej konkurencji tej kantyny Ikei, czyli w barach mlecznych naszych polskich, schabowe też leżą w bemarach i właściwie nie tylko one tam leżą, tam też i leżą i mielone, i gulasze, i różne inne historie, które placki ziemniaczane, które kupujemy w barach mlecznych bardzo często. Więc zasadniczo, jeśli chodzi o kwestię mm, jakości w tym zakresie, no to te bary mleczne rzeczywiście można porównać do tej oferty tej kantyny w Ikei. Jak smakuje taki schabowy? No smakuje po prostu jak schabowy za dziesięć złotych. No nie ma żadnego wielkiego odkrycia. Jest to kawałek mięsa, nie za duży. Panierka jest momentami chrupiąca, momentami nie. Zależy, jak ta lampa nad tym bemarem tam świeci. No ale za dziesięć złotych, słuchajcie, trudno narzekać. No jest, jest ziemniaczane puree, które tam przygotowuje się na zapleczu w bardzo prosty sposób. Jest kapusta słodka do tego, taka porcja. Jeśli komuś za mało takiej jednej porcji za dziesięć złotych, no to przecież nie ma problemu. Może podejść sobie do, do kasy raz jeszcze i, i drugi taki talerz sobie zamówić i zjeść i ma <laughs> właśnie schabowy razy dwa za dwadzieścia, prawda? W naszym polskim barze, zwykłym takim mlecznym, no ceny, słuchajcie, zaczynają się schabowych gdzieś od dwudziestu pięciu, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści kilka, są też takie. I to są ceny, które dzisiaj uznaje się za standard, więc te dziesięć złotych to naprawdę jest niedużo. O barach mlecznych tutaj mówię w kontekście tej kantyny IKEA nie bez przypad-, nie bez przyczyny. Otóż y, trochę właściwie jakbyśmy na to spojrzeli w ten sposób właśnie gastronomiczny, to ta oferta jest bardzo podobna. Znaczy no, w barach mlecznych jest podobne, są podobne rzeczy jak w tej kantynie Ikei, y, tylko że za wyższy pieniądz, za większy pieniądz. Są bary tańsze, są bary, gdzie rzeczywiście niekoniecznie dwadzieścia pięć złotych za takiego schabowego, może trochę mniej, A są bary, w których można dostać jakieś prostsze rzeczy za kilkanaście złotych, może około dziesięciu, i są to bary mleczne dotowane. Dotowane. Co to znaczy? Otóż jest możliwość i <laughs> nasze władze są gotowe i robią to, dotują bary mleczne w, po to, żeby udostępnić możliwość zjedzenia ciepłego posiłku także tym, których na to po prostu nie stać, którzy no, nie mogą w domu sobie pozwolić na to, żeby y, zrobić sobie ciepły posiłek, a do restauracji czy do takiego klasycznego baru mlecznego też trudno im się wybrać, ekonomicznie patrząc. W związku z tym są dotacje i to się zgadza. Bary mleczne polskie mogą dotacje otrzymać, ale uwaga, i to ciekawostka, wiele z nich rezygnuje z dotacji, nie chce dotacji. Ministerstwo nawet obniżyło prognozy na bieżący rok, stwierdzając, że po prostu no, więcej chyba nie będzie trzeba. Dlaczego bary nie chcą dotacji? Otóż okazuje się, że żeby dotację dostać, to trzeba spełnić szereg różnych wymogów, szereg różnych kryteriów, które określono w urzędowym piśmie. Między innymi określono tam to, co można podawać gościom, z czego można gotować, a z czego nie można gotować. Więc są rzeczy, z których można i nie można. I na przykład kwestie schabowego są problematyczne, dlatego że dotacje można dostać na przykład do ziemniaków czy do kapusty, ale już nie można dostać do mięsa. Do panierki można by było dostać dotację, ale do tego schabowego nie. I teraz kto tutaj się rozliczy, kto to wyliczy, gdzie i kiedy, jakimi siłami te bary mleczne obciążone i tak, i tak kosztami, bo przecież to gospodyni, która ma dostęp do schabowego w megapaczce za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, w limicie pięć kilogramów na kartę, no to ona ma koszty właściwie tylko tego surowca, no i koszty energii elektrycznej, powiedzmy jakieś koszty dodatkowe typu tłuszcz może i no jeśli liczy swój czas, no to swój czas, ale w przypadku gastronomii, również baru mlecznego, no to koszty pracy, to są koszty lokalowe, to są koszty ogólne, to są różnego rodzaju jeszcze inne kwoty, które trzeba uiszczać, no między innymi różnego rodzaju opłaty za licencje, na przykład jeśli ktoś muzykę puszcza, to takie rzeczy też się wliczają w te wszystkie koszty, więc tych kosztów jest masa. No i te bary po prostu mleczne no, nie są w stanie podołać, żeby jeszcze w ramach tych ciężkich czasów dla gastronomii wygospodarować sobie osobę, która będzie rozliczała tego typu dotacje. Dlatego też podział na dotacje mięsne, niemięsne, takie, nie takie, to zioło można, tego zioła nie można. Ciężka sprawa, więc bary po prostu wolą nie brać dotacji i wyliczyć sobie swoją działalność na jakimś tam poziomie akceptowalnym dla szerszej populacji już. Pod tekstem na krytyk kulinarny kropka p l na temat właśnie <laughs> i jedzenia w Ikei, bo znajdziecie ten link do tego tekstu pod, pod filmikiem na dole.
Ciekawy komentarz, moi drodzy. Jeden z czytelników napisał, że z Lublina, że on jest z Lublina i u niego barów mlecznych w ogóle nie ma. Jeśli on by chciał gdzieś bar mleczny, to musiałby gdzieś się wybrać, gdzieś tam widział, w Augustowie był kiedyś, czy, czy w jakimś innym miejscu i tam był bar mleczny i pamięta, że ten bar mleczny miał dotację, on był tani rzeczywiście, natomiast zamyka się teraz z tego powodu, że właściciel tego baru mlecznego dobudował sobie kawałeczek tarasu jakiegoś, czy jakiegoś tam miejsca, ogródka chyba zdaje się, a to się okazuje już wykracza poza możliwości i poza kompetencje takiego baru, który dostaje dotację. Więc jeśli dostajesz dotację, a tam jakieś dodatkowe elementy sobie w tym twoim lokalu zrobisz, to już ją tracisz. No i w związku z tym ten bar się musi zamknąć. Więc widać, że dotacje, które, które są do wzięcia przez bary mleczne, po pierwsze niespecjalnie są łatwe do wzięcia i czasami lepiej, warto może bardziej ekonomicznie nie wziąć ich, co, co absurdalne, ale tak to wygląda, niż wziąć. A jeśli się bierze, to trzeba bardzo uważać, żeby ich nie stracić, bo jak się straci, no to po prostu się plajtuje bardzo szybko. No i teraz, te, moi drodzy, te dziesięć złotych w Ikei za schabowego, w takim zestawie, gdzie mamy i kotlet, i ziemniaki, i, i kapustę. I teraz porównajcie sobie to z, z ceną schabowego w dowolnym barze wokół was. Zobaczcie, ile to u was kosztuje. Dajcie znać, czy to kosztuje dwadzieścia pięć, czy to kosztuje trzydzieści, czy to kosztuje może nawet jeszcze więcej. Jaka to różnica, zobaczcie, prawda? Więc pytanie tutaj, które możemy sobie zadać, jak to możliwe, że w, ta sieć, która zajmuje się handlem meblami, no, proponuje tam obiad za dziesięć złotych w cenie trzykrotnie wyższej, no dobrze, dwu, dwu i pół, niech będzie, niż w najprostszych barach mlecznych. Jak to możliwe? No i ktoś tam się odezwie, no bo działalność marketingowa, no bo to trochę taka jakby inwestycja, bo to i tamto. Rzeczywiście w założeniu tych kantyn w Ikei, które są przecież nie tylko w Polsce, mamy też te kantyny w różnych innych krajach, tam gdzie IKEA operuje, one są po to, żeby te rodziny, które przychodzą na zakupy, to jest duży sklep, nie chodziły głodne, żeby po prostu mogły usiąść, najeść się, zjeść obiad, albo wcześniej, jak są, to zjeść śniadanie. A, uwaga, śniadanie jeszcze powiem Wam, że kosztuje sześć złotych, uwaga, sześć złotych za śniadanie wegańskie z paróweczką wegańską, <laughs> plackiem ziemniaczanym, taką kieszonką serową i pomidorem z grilla, a śniadanie z takiego dla chłopa kosztuje osiem, jeśli ten chłop chce zjeść kiełbaskę śląską, placka ziemniaczanego i jajko, a jak ma ochotę na trochę więcej, żeby tam jeszcze było i bekonu, jeszcze jedno jajko, i pieczarki, i fasolka, wtedy dwanaście złotych, no to w dalszym ciągu to są grosze, to są grosze, moi drodzy, bo nawet gdybyśmy sobie wzięli z Warszawy te słynne lokale, które niedawno oferowały te mityczne śniadania za złotówkę, tak? Kup kawę, masz za złotówkę śniadanie, czy tam za cztery złote ostatnio, to dzisiaj te, te oferty to już jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych i więcej w tych warszawskich knajpeczkach, a proszę bardzo, tutaj mamy za sześć, za osiem, za dziesięć, dwanaście złotych, do tego kawa bez limitu za złotówkę, no to słuchajcie, no to jest oferta nie do pobicia. Jak to jest możliwe? No to jest, musi być możliwe, no ktoś to musiał policzyć, żeby to się tam gdzieś spinało, zgadzało. W Australii twierdzą, że to nawet przynosi im zysk większy niż i obrót większy niż sprzedaż mebli. W związku z tym jakoś to się opłaca. Być może efekt skali, być może jakiś efekt pewnego uproszczenia procedur, no bo wiadomo, no, ta żywność też yy, przygotowana szybko, z półproduktów, odmrażana, przypiekana, odpiekana, odgrzewana, podawana raz, dwa, tutaj kolejka idzie, wszystko działa sprawnie. No, może jest to jakiś sposób, może rzeczywiście nasze pore, polskie bary mleczne powinny zwrócić uwagę na tego typu konkurencję, co tam się dzieje, jak ona działa, że za dziesięć złotych mo- może oferować schabowe swoim gościom. Więc może nasze polskie bary mleczne mogłyby w jakiś sposób na tym też skorzystać, przeformatować, trochę się zmodernizować, zobaczyć, jak zrobić, żeby zrobić dobrze, tanio, tak żeby goście byli zadowoleni i przychodzili całymi rodzinami. Moi drodzy, pytanie, czy to możliwe, żeby za dziesięć złotych zjeść schabowego? Odpowiedź jest tak, ale pytanie do Was, czy rzeczywiście w Waszej okolicy, czy w Waszej okolicy, gdzie macie bary mleczne, można podobnego schabowego zjeść w podobnej cenie, czy rzeczywiście jest on droższy? dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, ile? Czekam na informację. A póki co pozostajemy razem do następnego odcinka. Pamiętajcie, krytyk kulinarny kropka p l, pod spodem jest link do tekstu. Zapraszam do czytania i do komentowania. Do zobaczenia.